Proszę najpierw powiedzieć o swojej postaci. Kto to jest, jaką rolę pańskim zdaniem odgrywa w tym egzemplum, jak nazwał Janusz Wiśniewski w tekst literacki, który skomponował aż 34 autorów i 66 tekstów.
Mhm. Pewnie, jeżeli tak powiedział, to pewnie tak jest. Ja w tych wszystkich 66 nie biorę udziału. Czicikow, no, pierwowzór tej postaci stworzył Gogol. I w odniesieniu do Gogola jest to tak samo jak u Gogola Hochsztapler. No, nie chcę powiedzieć, że jakiś tam bandyta, natomiast jest to człowiek podłego charakteru ze względu na to, że kupując coś, co nie istnieje, trupy. On tam kupuje trupy, taka jest prawda, brutalnie to trzeba nazwać. Jakby staje się kimś, ma dostęp na salony, ma dostęp do bankierów, może zafunkcjonować jako postać, jako człowiek, no nie jako człowiek.
Za 15 rubelków kupił te dusze, prawda?
Nie tylko, niektóre dostał za darmo wręcz. I pod tym względem, mówiąc o złym człowieku, to tutaj się zgadza, u Wiśniewskiego to się zgadza, to jest niewątpliwie człowiek zły. Na ile zły i na ile rzeczywiście uda się na tą drugą stronę przepchnąć, że to jest wcielony diabeł, to zobaczymy, bo tak gdzieś jest, to jest diabeł wcielony. Myślę, że w tym naszym egzemplu jest to gość, który kupuje duszę po to, żeby nie oddać tych dusz Panu Bogu. Po prostu być właścicielem tych dusz po to, żeby je wykorzystywać do złych celów.
Oglądając Ubureksa, który już, można powiedzieć, był w pewnym sensie zapowiedzią, pomyślałem sobie, że te martwe dusze z takim niesamowitym backgroundem erudycyjno-literackim, kulturowym, to swoistego rodzaju taka summa Janusza Wiśniewskiego, opera omnia. I wychodziło mi, że to będzie bardzo mocna rzecz o Polsce. Czy się pomyliłem?
To może być o Polsce. Nie, to wydaje mi się, że to jest uniwersalne przedstawienie. Ono może być, myślę, w każdym społeczeństwie. Takim, no nie tylko polskim. Myślę, że na świecie Europa na pewno i jeszcze dalej na zachód, ale i Rosja. No.
No, w wyjątkowym momencie rozmawiamy, prawda?
Oczywiście, tak mi naszło na to wszystko, co się
Wiemy, co się dzieje na Majdanie. Hokeiści przegrali z Finlandią, więc car Putin będzie zły.
po cichu się cieszę. <laughs> Będzie zły niewątpliwie. Na ile mu się uda tych martwych dusz jeszcze do siebie ściągnąć, bo to trochę wszystko takie martwe. No, wkraczając trochę w politykę, no, jeżeli się wysiedla całą wioskę po to, żeby zbudować kompleksy narciarskie, no to coś złego w tym wszystkim jest. I ten Cziczikow byłby zdolny niewątpliwie do takich podłych rzeczy. Niewątpliwie tak. I nie ma co go tutaj bronić. Zresztą ja już od lat nie bronię swoich postaci. Staram się oczywiście je zrozumieć i znaleźć kontekst, w jakim się te postaci znajdują jako postaci.
Miał pan świetną rolę w sprawie operacyjnego rozpoznania, takiego kusiciela pan grał. Tych młodych sumień, prawda, zabójcę.
Tak, niewątpliwie tak, niewątpliwie tak. I to można powiedzieć, że jest coś podobnego tutaj, jest coś podobnego, za wszelką cenę, żeby dążymy do celu po trupach. No. A diabeł, czyli Cziczikow w tym wypadku też, no, za wszelką cenę posiąść jak najwięcej dusz, żeby nie oddać ich tam. No. One przekraczają ten krąg, są w piekle i nie mogą, i trzeba zrobić wszystko, żeby się stąd nie wydostały. 60 tu, 60 tam i tak coraz więcej.
Kiedy zobaczył pan obsadę, kiedy została wywieszona, ucieszył się pan?
Ja nie wiem, ja tak zawsze podchodzę bardzo spokojnie. Do pierwszego spotkania z reżyserem zawsze podchodzę spokojnie. Dopiero po tym pierwszym spotkaniu zaczynam się zastanawiać, co z tego może być, jak to może wyglądać. Natomiast reżyser ujął mnie tym, że od początku do końca wiedział, czego chce. On wyłożył swój projekt.
Ale nie chce słuchać innych.
Ja mówię, nie, to nie jest tak. To wszystko zależy od tego, czego chce aktor tak naprawdę. Ja tutaj troszeczkę jestem rzeczywiście odtwórcą, bo forma, którą narzuca Janusz Wiśniewski, jest taka, a nie inna. Nie wiem, czy specyficzna. Jest po prostu taka, jaka jest. I teraz kwestia polega tylko i wyłącznie na tym, czy ja się potrafię w tym znaleźć, czy nie. Akurat udało nam się porozumieć. Dlatego nie, ja jakby tutaj nie mam pretensji, że coś narzuca. Pewne tony jakby, które wynikają z tej współpracy, one są, ale one czemuś służą. One czemuś służą i jeżeli się to zrozumie, jeżeli się przyjmie, czasem trzeba trochę pokory, żeby pewne rzeczy przyjąć i potem się okazuje, że to gdzieś się składa dokładnie ku temu, do czego ja dążyłem w tej postaci.
No właśnie, do czego pan dąży?
Do tego diabelstwa, do pokazania tego zła, które siedzi akurat w Cziczikowie. Natomiast na ile się to przeniesie, żeby z drugiej strony ktoś powiedział, że to jest diabeł, to będzie fajnie.
Czy jest to utwór religijny? Tam między innymi jednym z tekstów wykorzystywanych przez reżysera jest tekst Karola Wojtyły, prawda?
Któryś z tekstów chyba jest, tak. W tej chwili dokładnie nie wiem, bo też ten scenariusz, który się tworzył praktycznie do ostatniej chwili, nie pozwala mi dzisiaj zajrzeć w ten scenariusz i przeczytać go od początku do końca. Ale czy religijny? Mówiąc o śmierci, musimy się gdzieś otrzeć o religię. Natomiast na ile rzeczywiście to jest religijne, to myślę, że każdy z widzów musi oceniać. To nie jestem w stanie na tę chwilę powiedzieć, że to jest utwór religijny. Natomiast mówiąc o śmierci, no, musimy się o to otrzeć. No, ja dzisiaj się o to gdzieś tam otarłem, myśląc sobie o tej postaci, bo dlaczego mówimy o piekle, skąd się ona bierze. I w tradycji religijnej mówimy dokładnie o tym, że najpierw wstępujemy do piekieł. Więc to jest ciekawe, o czym tak naprawdę często zapominamy. Nasze credo katolickie, jestem akurat katolikiem, mówi dokładnie o tym, wierzę w jednego Boga i tak dalej. Jezusa Chrystus tak, umarł na krzyżu, zstąpił do piekieł, dopiero trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. I jeżeli tak będziemy myśleli o tym, to gdzieś o religię zahaczymy, niewątpliwie. Natomiast ja jestem trochę z daleka. Myślę, że to aż tak mocno nie trzeba chodzić. Natomiast każdy coś znajdzie. Jeżeli chcemy religii, znajdziemy religię.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.